Siema, witam was w warsztacie elektronicznym. Zapewne pamiętacie moją serię YAHU głośników przenośnych zrobionych własnoręcznie. Pomysł rozpoczął się trochę od mojego taty i od Popeja. W każdym razie stare kolumny ogólnie przerabialiśmy na głośniki Bluetooth bądź na jacka. I dzisiaj chciałbym się przyjrzeć jednemu z nich. A więc ogólnie to jest YAHU pięć, piąty z serii, bo mamy z Popejem wspólną numerację. Pierwszego zrobiłem ja z tatą, już nie wchodząc w wszystkie szczegóły. Drugiego i trzeciego zrobił Popej, ja zrobiłem czwartego i piątego. Tak, szósty, siódmy, ósmy też były chyba jego i mój był dziewiąty. Następna generacja byłaby dziesiąta. Ale tak rozważaliśmy, że no bez sensu jest produkować tyle głośników, których się nie używa. Gdybyśmy próbowali to sprzedać, no to raz, że większość z nich wygląda jak ulepy, dwa, nikt by nie potrafił tego użytkować. Z drugiej strony trochę szkoda niszczyć swoją pracę, ale z trzeciej strony też to ma być w jakiś sposób użytkowe. I mój pomysł jest taki, żeby ten głośnik rozebrać i przebudować na coś innego. I trochę wam o nim opowiem przy okazji, bo nie jest on też do końca udany. Jest to głośnik centralny J V C od Kina. Chciałem, żeby to był taki YAHU przenośny, taki go powiedzmy. On miał nawet jakąś swoją nazwę. Move and Go. Tak, niektórym nadawaliśmy nazwy. Pierwszy to był YAHU Powerful Speaker. On ma nadal nazwę Powerful Speaker. Nazwa YAHU wzięła się od tego, że na pierwszym głośniku, na pierwszym subwooferze właśnie YAHU było. Nie wiem, z czego to wynika, bo YAHU to jest usługa wyszukiwarki i poczty, a dlaczego tutaj jest na subwooferze, to nie wiem. Naprawdę mnie to trochę zastanawia. To jest subwoofer teoretycznie, on był aktywny najpierw, później był przerobiony na pasywny, a teraz znowu na aktywny jest przerobiony. Tu jest mój cinch do testowania. Tak, ma jeszcze wyjście na dwa tylne głośniki, a tutaj mamy wejście zasilania podwójne. No i jest on zrobiony na bazie radia samochodowego. Szybko się z tego wycofaliśmy, bo pobierało to dużo prądu. On potrzebował mieć wydajne zasilanie. No i ma tutaj moduł Bluetooth z innego głośniczka i radio F M. I to był ten pierwszy YAHU. Czwarta moja generacja miała nazwę Hard Bass Box, ponieważ jest zrobiony z pełnowymiarowego subwoofera i jest dość duży i troszeczkę nawala. W nim chcę zrobić serwis generalny, taką jakby naprawę główną, ale to temat na późniejszy odcinek. No a to jest właśnie Move and Go. Popej jakoś szczególnie tych nazw chyba nie nadawał, ale mamy wspólną numerację. No i nazwa YAHU tak już z nami została. To jest też pierwszy YAHU pięciowoltowy, bo wszystkie były dwunastowoltowe, pierwszy i ostatni. Generalnie zdaję sobie sprawę, że to wygląda jak giga ulep, ale na swoje usprawiedliwienie powiem, że robiłem to dawno, dawno temu, jako dzieciak praktycznie. Mogłem mieć, nie wiem, z dwanaście lat może. I na tamten poziom moje zainteresowanie elektroniką i tak nie było złe. Wiem, że ostatni mój YAHU też trochę wyszedł jak ulep i przepraszam was za to, trochę krytyki było słusznie, Mam zamiar zrobić jeszcze jedną generację takiego głośnika i troszeczkę bardziej się do tego przyłożyć, do aspektów estetycznych. I w ogóle myślałem nad zrobieniem sterowania cyfrowego na jakimś Arduino też czy innym mikrokontrolerze. Aktualnie pracuję na tym, bo zaprogramowanie własnoręcznego modułu Bluetooth wcale nie jest takie łatwe. Zobaczymy, jak projekt się rozwinie, ale możecie też dać feedback w komentarzu, czy chcielibyście zobaczyć jeszcze jedną generację głośnika w moim wykonaniu. Chciałbym to zrobić jako taki projekcik, no już troszeczkę bardziej przyłożyć się do obudowy, tym bardziej, że dostałem części od subwoofera, od komputera i można je przerobić właśnie, wyrzucić część zasilacza sieciowego. No właśnie on jest rozmiarami zbliżony do J B L-a Flipa trójki. Ten Flip trójka też, ojeju, co on przeżył. Był kilka razy naprawiany, aktualnie chyba głośnik nie działa, a głośniki J B L-a są drogie. Zastanawiam się, czy można gdzieś z bebechy z niego wykorzystać. Trochę to wygląda źle. Tutaj przycisk mute do wyciszania, mute, bo taka opcja była na płytce. Takie ładne małe wyłączniczki. Tutaj jest zasilanie wzmacniacza, amplifier, amp, z płytki wyprowadzone. Tutaj volume, potencjometr. Jest tam wzmacniacz na układzie P A M, P A M. U Popeja sprawdził się bardzo dobrze, natomiast dla mnie to jest najgorszy wzmacniacz, jaki miałem. Jest to oczywiście klasa D, mały scalaczek, mały radiator. No ale generalnie nie działa on dobrze. Tutaj taka etykieta J V C Speakers, nic mądrego, oryginalna etykieta, a tutaj, ojeju, wstyd mi nawet o tym mówić. Ale tutaj był taki terminal plus minus, jak to była kolumna pasywna. Tutaj mamy gniazdo zasilacza, bo on może być zasilany z dwunastu woltów, bo ten wzmacniacz jest dwunastowoltowy. A tutaj są dwa ogniwa osiemnaście sześćset pięćdziesiąt z powerbanka i tu jest B M S do nich pięciowoltowy na micro U S B i jest tu jeszcze przetwornica. No i tutaj mamy main power, tutaj załączamy tą przetwornicę z pięciu na dwanaście i czasem jak wzmacniacz się załącza, to on się wyłącza, bo przetwornica jakby nie startuje i trzeba ją pięcioma woltami pobudzić, więc w ogóle już trochę spalił ten plan na panewce, bo żeby uruchomić go, potrzebny jest powerbank bądź ładowarka do wzbudzenia przetwornicy. Nie wiem, z czego to wynika. No i moduł Bluetooth miał być dorobiony, ale jest zewnętrzny jack. W tym też tutaj jest lipa, chciałem taki przewód właśnie jakby koncentryczny, ekranowany, coś takiego typowy do audio, no ale jest taki króciutki. Po podłączeniu ładowarki tutaj świeci na czerwono w trakcie ładowania. Zalałem to klejem, żeby było widać tego LEDa i to świeci tak całe. Wiem, że wygląda to tragicznie, ale teraz tak jak załączymy main power, jesteśmy w stanie włączyć amplifier, on tutaj świeci i po odłączeniu ładowarki świeci dalej. Więc taki był problem z tą przetwornicą. Wiem, że na etapie testów to jeszcze w miarę działało, ale krótko po złożeniu głośnika się ten problem pojawił. Też Popej ma troszeczkę większe doświadczenie z tymi chińskimi modułami niż ja, bo on trochę więcej sobie na tym, powiedzmy, prototypował z różnymi układami, z różnymi głośnikami. No i mówił, że zdarza się tak, że te wzmacniacze przychodzą już jakby lekko niedorobione, czy ogólnie inne moduły, że czasami może się trafić coś wadliwego. I też czytałem opinię, że mogą być jakieś zimne luty, ale to chyba sporadycznie. Podłączyłem go do wieży jako słuchawki. Oby praw autorskich nie zblokowali. Ten jack nie łączy i to też jest kolejny problem. I gra czasem przez to ciszej, albo nie gra wcale. To nie jest jego maksymalna głośność. Przycisk od wyciszania działa.
Albo spaliłem wzmacniacz, albo zadziałał Overload Protection, bo lekko podgłosiłem input.
Und knallen auf mein Dach. Es tut noch bisschen weh, wenn ich
Wydaje mi się, że wydarzyło się jeszcze coś innego. To nie było ani przepalenie wzmacniacza, ani Overload Protection, yy, tylko po prostu przetwornica znowu wywaliła przez zbyt duże obciążenie. No gra, nie wiem, czy będę musiał wyciąć ten fragment przez YouTube'a, czy nie. Gra nie najgorzej, no. Porównywalnie do J B L, tylko że troszeczkę mniej basu. Projekt lekko nieudany, robiłem go trochę na szybko. To był też ten błąd. O, tutaj widzimy, jak przetwornica wywala. A może to jest problem tylko i wyłącznie z przetwornicą?
Nie mam czasu, żeby z tobą siedzieć na kanapie.
Naszym oczom ukazuje się arcydzieło inżynierii. Miałem może trochę więcej lat niż dwanaście, ale nadal niedużo. Tutaj widzimy te dwa głośniki. Chciałem najpierw je wyjąć i wykorzystać gdzie indziej. Jest problem taki, że one mają dość długie magnesy i było mało miejsca. Ja tą obudowę pamiętam, lekko ten plastik stopiłem, żeby tam wszystko weszło. No, druciarstwo na maksa. Tutaj w ogóle jest zaklejone taśmą, żeby ta metalowa <laughs> część głośnika nam nic nie zwierała. No i widzimy wszystko, wszystkie elementy. Tutaj dwa ogniwa prosto z powerbanka, prościutko z powerbanka, pamiętam, powerbank rozebrałem, ponieważ B M S, Battery Management System, był na nim lekko uszkodzony. Tutaj B M S jest tam, tutaj wzmacniacz. O, nawet nie byłem aż takim druciarzem, nawet zastosowałem wtyczuszki tutaj. I tutaj mamy właśnie z tym układem P A M. O, jest to tutaj wzmacniacz klasy D. Tutaj mamy scalaczek pod małym radiatorem jakiś. Ten kondensator elektrolityczny został przewrócony na bok, żeby było bardziej płaskie to, żeby było więcej miejsca. Ojeju, a tutaj mamy tą przetwornicę. Ja serio miałem taką wyobraźnię? To jest mała przetwornica małej mocy. Nic dziwnego, że ona nam wywala. Ona się nie nadaje za bardzo do takiego obciążenia jak wzmacniacz. Powinienem użyć tej większej na przykład z radiatorkiem. Czyli podsumowując, to ma szansę zadziałać z lepszą przetwornicą. I mam też wątpliwości co do samego wzmacniacza. A wzmacniacz to w sumie główny element takiego głośnika. Po prostu zastanawiam się, czy którekolwiek części stąd są jeszcze zdatne do użytku. Ale to jest klejem porąbane wszystko w ogóle. Zaryzykuję stwierdzenie, że tu nie ma ani jednej śrubki. No tak, były tylko te dwie główne mocujące, a i tak to nie było spasowane w tej obudowie. Ja przepraszam was, że musicie to oglądać, nie? Ale no cóż, jakieś kabelki z odzysku, nawet nie tragiczne. W ogóle co jest tutaj zrobione? Czy to jest połączone równolegle? Myślę, że tak, że to było połączone równolegle. Tak, bo to jest osiem ohmów, a ja chciałem, żeby były cztery ohmy. No to co, spróbujmy zrobić disassembly. Mam nadzieję, że przy odklejaniu te płytki mi się nie połamią. W przeciwnym razie nastąpi sama utylizacja tego produktu. Trochę przykre, ale tak, najpierw to odtaśmuję. Zobaczę, jakie to jest połączenie.
Co tutaj mamy? Minus, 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 plus, plus, plus. Tak, połączenie równoległe. To jest wzmacniacz stereo, a ja go wykorzystywałem w trybie mono. Okej. Musiałem robić testy, tak mi się wydaje, że na dwóch głośnikach <laughs> osobno mimo wszystko to grało ciszej. Ale mam ten moduł jakby trochę niesymetrycznie obciążony. Jestem ciekaw też kondycji tych ogniw, bo one już służyły w powerbanku troszeczkę. No nie wiem, w każdym razie przeładowane nie były, bo B M S jest. Zobaczmy sobie, jak ten głośniczek wygląda. Ciekawe, jak one grają same w sobie, ja już tego nie pamiętam. Widzę, że może być troszeczkę problem to podklejać. Odłączyłem już głośniki i wyglądają one troszeczkę zabawnie w ogóle. Co to jest? No zobaczcie, przezroczysta kopułka. One nie są chyba jednak aż tak fajne, jak myślałem. Nie wiem, czy do czegoś się przydadzą, ale sobie je zostawię. Chyba rozbiorę tą kolumnę w całości, ta obudowa się do niczego nie nadaje. No a jeśli chodzi o części, no będę musiał być ostrożny, bo tu wszystko jest mocno poklejone. Poobcinać ten klej może. Nie chcę tego kleju topić na nowo, bo będzie tylko więcej e, smrodu. Szybki test z ciekawości. Rzeczywiście gra cicho, w końcu ośmioomowy.
You want to sing with me, just
Myślę, że jest mocno zwykły, no nic szczególnego. Ale zostawię go, może się przydać w następnym projekcie. To dopiero jest inżynieria, słuchajcie. Ja tego B M S-a zaparłem wkrętem, żeby nie wleciał do środka. Anyway, przetwornica poległa, urwała się cewka i rzeczywiście była to zdecydowanie zbyt mała przetwornica. Źle to wymyśliłem. Tutaj dwa wyłączniczki z wtyczkami raczej działają. Jeden ten główny był bez wtyczki, one zawsze się mogą przydać. Udało mi się wyjąć akumulatorki, może się jeszcze przydadzą te ogniwa. Dobra, tyle zostało z Yaha. On by miał szansę działać, gdybym miał lepszą przetwornicę. Aktualnie żadnej przetwornicy nie mam, tak jak mówiłem, ona się uszkodziła. Tak samo B M S się uszkodził. Wzmacniacz, mm, no musiałem go trochę poszarpać, ale chyba się nie uszkodził. Zasilanie? No to wygląda, dwunastowoltowe. Tak, gniazdo głośnikowe było normalnie zostawione. Tutaj jedno jest od włącznika, a drugie od wyciszania. Nie mam aktualnie pomysłu na te części. Może coś się odzyska jack, taki nakręcany i głośniki. Nie mam totalnie na to pomysłu. Ogniwa mają tyle, więc myślę, że są jak najbardziej dobre. Trochę to rozszyfrowałem i spróbuję się jeszcze do tego połączyć. Tutaj mamy te dwie skrętki, to będzie puszczone po prostu podwójnie. E, jakby jedna para przewodów na jedną żyłę, to będzie zasilanie. Kolejny dzień, kolejny pomysł. Przetestujemy sobie ten wzmacniacz, podłączyłem cincze, przedłużyłem kable od zasilania. Przy okazji zamówiłem trochę rzeczy do lutowania. Bardzo dobry flux do mnie przyszedł. Nie było to szczególnie tanie, nie było też szczególnie drogie, ale miałem okazję już go używać i jest naprawdę dobry. Tak to wygląda na tę chwilę. Wziąłem te kreatywki do testowania. Zasilanie dwunastowoltowe nie wybuchło. Aha, ale nie jest jeszcze włączony.
W sumie to powiem krótko i szczerze. Gra jak gówno. Wzmacniacze w klasie D też zgarniają właśnie sporo hejtu. Duże zniekształcenia harmoniczne, ale wiadomo, małe wymiary, mały pobór mocy. Taki prosty scalaczek, ale następny chyba zbuduję na tradycyjnych końcówkach mocy z większym radiatorem. Może będzie więcej prądu brał, na krócej będzie bateria starczeć. No ale będzie jakoś grał, co nie? Ostatnio zbudowany też głośnik przeze mnie, ja się cieszyłem, że jest on taki głośny, ale rzeczywiście gdzieś yy, to T H D dawało jednak po uszach. No było po prostu słychać i czuć, że nie jest to ten taki fajny, ładny dźwięk. I tu muszę się zgodzić właśnie z częścią moich widzów, nie gra ten moduł najlepiej. Co ciekawe, Popej kupił wzmacniacz z tej samej rodziny i trafił mu się jakiś lepszy. No chociaż tak jak widzicie u mnie, no jest to trochę ulep, było dużo przeróbek i szczerze po wstępnym teście odechciało mi się cokolwiek budować na tym wzmacniaczu, bo nie ma to zbytniego sensu i ogólnie coś w jednym kanale nie działa. Może dlatego tam miałem to podpięte na jeden kanał, bo te cinche też tutaj podlutowałem trochę tak na pająku, na szybko. Szkoda mi tego wyrzucić, wstyd sprzedawać, a jest to też zbyt kiepskie, żeby tego używać. Spróbuję jeszcze podpiąć szeregowo bądź równolegle dwie te kolumienki, ale myślę, że mają one na tyle małą impedancję, że będę musiał pójść w szereg. Są to kolumienki powiedzmy czteroomowe około. Wiemy, że jest to impedancja, tutaj mierzę zwykłą rezystancję R, a nie Z, ale w przybliżeniu są one podobne. Połączmy więc to szeregowo i zobaczmy efekt. Jedno złącze A R K do głośników też już się uszkodziło. Dobra, koniec testu, tym razem wynik negatywny. Mm, jeszcze krótki komentarz. Kilka lat temu jako młody, początkujący pasjonat elektroniki bardzo się cieszyłem, że technologia wzmacniaczy w klasie D się tak rozwinęła, że tak mały układzik jest w stanie wygenerować tak dużą moc. Okej, jest to poniekąd prawda, bo w wielu właśnie, w coraz większej ilości wzmacniaczy układów elektronicznych stosuje się właśnie klasę D. I są też klasy D właśnie grające lepiej, bo to też wszystko zależy, tak myślę przynajmniej, od wyjściowego filtra L C. Tutaj widzimy, że mamy duży kondensator elektrolityczny, czyli jest to pewnie jakiś kiepski filtr niższego rzędu. Stąd też może ta jakość i obecność dużego T H D. Jest to też dość tani moduł wzmacniacza. Ale tak jak mówię, nie chciałbym w następnych projektach tego stosować, a dla tego układziku nie widzę zastosowania. Więc chyba wrzucę go do szuflady, ewentualnie jakby ktoś miał wielką potrzebę odkupić ten ulep, to może się ze mną skontaktować. I to chyba tyle w tym odcinku. Jeśli chodzi o głośniki przenośne, to nie powiedziałem jeszcze ostatniego słowa i temat będzie na kanale kontynuowany. Trzymajcie się.